Nie jest omamieniem, to jest pamięć, którą uczynił nas Duch Święty, byśmy pamiętali o fundamentach, na którym się zbudowaliśmy.
It is not static, but dynamic, not dead ritual, but living faith.
Nie jest to stare, lecz nadające. Nie jest to błąd, a działanie dobre.
As they sacred tradition and sacred scripture form one sacred deposit of the Word of God.
Lumen Dei Verbum mówi, że święta tradycja, jak i święte słowo są tym, czym jednoczy.
To detach ourselves from tradition is not to move forward, it is to fall into spiritual amnesia.
Odcinanie się od tradycji nie jest krokiem naprzód, a zatrzymaniem się we własnych błędach.
The liturgy must not be altered into banality.
Liturgia nie może się stać profanacją.
It is the summit and source of the Church's life.
Jest to wszelkie źródło, które gromadziło nasz Kościół.
When we worship as though heaven were real, souls are drawn upward.
Kiedy staramy się o dobro ludzkie, dusze wielu idą w górę.
When the altar is respected as sacred ground, the Church remembers who she is.
Kiedy Kościół pamięta, czym jest ołtarz i jak należy się nim
The saints were formed by tradition, not by trend.
kierować. Święci zostali stworzeni przez tradycję, a nie przez wymysł.
The saints, the martyrs, died with the creed on their lips, not with slogans on their banner.
Święci, szczególnie męczennicy, umierali z wieloma bliznami na swoim ciele, a nie z pustymi słowami.
The children of Poland still know how to kneel, even they must never be taught to forget.
Dzieci polskie wciąż wiedzą, jak klękać i nie powinny tego nigdy zapomnieć.
And the seminaries of Poland must form men who cherish, not despise, the inheritance they receive.
A seminaria polskie muszą tworzyć księży, którzy będą łączyć, a nie dzielić społeczności.
Guard the good deposit entrusted to you, we are told.
Chrońcie to, co najważniejsze, nam powiedziano.
Tradition is not a chain, but a lifeline.
Tradycja nie jest łańcuchem, a drogą naprzód.
The Church exists to evangelize.
Kościół istnieje, ewangelizując.
She is not a club for the pious, but the ark of salvation for the nations.
Jest stworzona po to, aby łączyć i jednocześnie ratować dusze, a nie je dzielić.
Woe to me if I do not preach the gospel, the apostle declares.
Zwróćmy uwagę, jeśli nie szerzę dobrego Słowa Bożego i okłamuję swój lud.
Evangelization is not a strategy, it is the overflow of a heart consumed by God.
Ewangelizacja nie jest sztem pustym, a czynem, który łączy nasze serca w Chrystusie.
But what gospel are we preaching?
Ale jaką my Ewangelię głosimy?
A diluted gospel cannot save.
Fałszywa Ewangelia nie może powiedzieć.
A vague gospel cannot convert.
Fałszywa Ewangelia nie może nawracać.
A sentimental gospel cannot endure.
Ewangelia sentymentalna nie może łączyć.
We must proclaim Christ crucified, Christ risen, Christ coming again.
Chrystus zmarły na krzyżu, wskrzeszony Chrystusem zmartwychwstałym.
Not as myth, but as Lord.
Nie jako wieśniak, a jako Bóg.
The joy of the gospel fills the hearts and lives of all who encounter Jesus.
Ewangelia wypełnia nas szczęściem, miłością i oddaniem w naszej wierze do Chrystusa.
Our service to the people must flow from this joy.
Nasze działania wobec ludu muszą przynosić tę radość.
The bishop must not merely administer sacraments but radiate sanctity.
Biskup nie może tak sobie sprawować sakramentów, tylko wykonywać je z należytym szacunkiem.
The priest must not simply run programs but shepherd souls.
Ksiądz nie może prowadzić jakichś tam programów, tylko <clears throat> jednoczyć duszę.
The church must go forth into the streets, the prisons, the homes, the hearts.
Kościół musi iść do ulic, więzień, budynków i do naszych serc.
The time for being comfortable is over.
Czas na komfort się skończył.
The gospel is never proclaimed from a couch.
Ewangelia nigdy nie jest proklamowana z siedzenia.
Whoever wants to be great among you must be your servant.
Ten, który chce być powitany wśród was, musi być sługą.
Dear brothers, the church is not in decline, she is in purification.
Drodzy bracia, Kościół nie jest budynkiem, a jest jednoczącą kongregacją.
And purification is painful.
I gloryfikacja jest bolesna.
But just as every Good Friday is followed by Easter,
Ale każdy Wielki Piątek zakończa się Wielkanocą.
so too shall the church rise with even greater splendor.
Tak samo Kościół powinien się powiększać w swej chwale.
The blood of Christ has not lost its power.
Krew Chrystusa nie straciła swej mocy.
The saints are not silent.
Święci nie są ciszy.
The Spirit has not ceased to breathe.
Duch Święty nie zniknął.
Thank you, dear Bishops of Poland, for welcoming me to this dialogue,
Dziękuję, drodzy biskupi polscy, za zapoznanie mnie z tą formą dialogu.
not as a burden, but as a grace.
Nie jako ten cichy, ale jako ten, który przyjmuje to z miłością.
In your fidelity, we see the memory of one who said,
Przywołam teraz wspomnienie tego, który kiedyś powiedział:
"Open wide the doors to Christ. Aprite le porte a Cristo."
Otwórzcie szeroko drzwi dla Chrystusa.
In your courage, the legacy of your martyrs, in your prayer,
W swoim przekonaniu, w dziełach świętych, jak i modlitwie.
the faith that still conquers kingdoms and shuts the mouths of lions.
W wierze, która cały czas łamie złe królestwa i ucisza tych kłamców.
Let us move forward not as diplomats of ambiguity, but as a heralds of the King.
Idźmy naprzód nie jako ci szerzący herezję, a szerzący dobre słowo.
Let us serve with joy, lead with love, and walk together as brothers.
Służmy w szczęściu i miłości i zjednoczeni jako bracia.
The times may be dark,
Czasy mogą być ciemne dla nas,
but the Church does not curse the darkness.
Ale Kościół łamie tę ciemność.
She likes the candle.
Ona uwielbia świecę.
Be not afraid.
Nie martwcie się.
Christ has conquered, Christ reigns, Christ rules.
Chrystus przejął, Chrystus rządzi, Chrystusowi chwała.
Thank you.
Biskupie Przewodniczący.